W jaki sposób docierać do młodych? Myślę, że to, co zrobił Lewandowski, było bardzo ważne. Przekaz społeczny ogromny. Moi siostrzeńcy go uwielbiają, od razu zwrócili uwagę na wąsa.
O co chodzi?
O co chodzi? Bardziej ich wąs oczywiście zainteresował niż sama akcja. Ale pojawiła się wtedy też kwestia jąder penisa, że to też są organy, w których może się rozwinąć nowotwór. To nie jest tylko rak piersi, a zatem też można coś z tym zrobić. Może więcej zajęć z edukacji zdrowotnej, zwiększających świadomość zdrowotną. Na uczelni często pytam na przykład studentów, co prawda psychologii, czy też środowisk takich humanistyczno-społecznych i takich zagaduję na przykład, jak mówimy o chorobach nowotworowych, czy mężczyźni mogą mieć raka piersi? No i tutaj wszyscy już tacy dumni, świadomi, że tak, oczywiście wiem. No potem pytam, czy, czy kobiety również w takim razie mogą mieć raka prostaty? Tak. Potem pojawia się trochę ząg, bo ja mówię, to ciekawe, bo biologicznie nie mają prostaty, więc raczej nie mogą mieć tego nowotworu.